A więc witam ponownie w serii Advanced Warfare e, Gameplay. To jest część druga na kanale Watch Me Dying. Gramy na, e, w trybie hardcore, hardkorowo gramy. E, Właśnie trafiliśmy do jakiegoś budynku, w którym, z którego przed chwilą wyleciał ogromny y, samolot, to właśnie tu pokazany z lewej strony. Zobaczymy, czy tu przeciwników nie ma, nie ma. Y, I musimy iść go dopaść. Pewnie y, trochę nam to zejdzie. I zaraz jacyś przeciwnicy się pojawią. O, a co to jest? Dobra, idziemy dalej. Znowu mamy ten karabin z podświetlaniem, o właśnie, celów. Yy, strzelanie z, z niego jest o wiele łatwiejsze, no jak widać. O, i pojawił się dron. No, nie są trudne do rozwalenia, ale mogą napsuć krwi strasznie, strzelając. Kolejny przeciwnik poszedł do piachu. O, tu się wychyla leciutko. Pyk, pyk, już po nim. Tu kolejny. O, tego nie dopadniemy. O, ale ten jest łatwy. Łatwym celem. Dobra. Te odrzutowe silniki, yy, które są w postaci tego skoku wykoksowanego, są super, naprawdę. Można praktycznie wszędzie wskoczyć, wszystko przeskoczyć, dojść do każdego, przejść każdą przeszkodę. O, tutaj jakiś pociąg. Co robi pociąg w wieżowcu? Yy, po co? Po co mam tu rzucać? Przecież tam nikogo nie ma. Gdzie to strzelają? O, tu są, dobra. O, no to już was mamy. Pyk. O, i to jest właśnie ten, ten granat, który zaznacza na czerwono wszystkie cele. Jak widać, nie potrzebuje nawet e, broni z podświetleniem celów. Z wspomaganiem celowania. Jakieś schody. O, i metro. Co my robimy w metrze? A, tam był pociąg, to... Strasznie dziwny, strasznie dziwny budynek, strasznie. O, jakaś reklama.
Bastards killed them all. Stay focused.
O, skupmy się, skupmy. Skupcie się, chłopaki. Tam jakiś, jakiś bój się toczy, słychać duże wybuchy.
Mitchell, get that gate open.
O, mam bramę otworzyć. No dobra. Odchodzimy i otwieramy. Jezus Maria, co się dzieje? A... Dobra.
Check fire! Blue, blue! I D yourselves.
To nasi.
Atlas P M C Rescue Force. Transporting a principal.
How's the weather south side?
It's a fucking mess. Better odds taking the east tunnel out.
Copy that.
Good luck. Let's move.
On me.
Dobra, spotkaliśmy swoich żołnierzy.
Isn't that your dad's company? Yep.
They got the best gear, the best pay. Why'd you never join?
Wanted to serve my country, not my old man. Cut the chatter.
O.
Movement ahead.
Czyli widać wątek fabularny, dość rozwinięty.
Patrol. Drop
O, i tu przeciwnicy. Chyba nas nie widzą, więc dobrze było ich zaskoczyć jakoś. Mam granat, że użyję granatu. I drugi. Oznaczone cele. Jeszcze raz ich im przyfasolimy. O, niestety nie trafił nic. Nie zabił nic, bo trafić to może trafił. Tego też przeciwnika chyba nie. O, się wywrócił, ale żyje dalej. To nic nie dało te strzały. Ledwo się wychyla, ledwo. Dobra. Spróbujemy, spróbujemy go granatem wykończyć jeszcze raz. Yy. Ops. Dobra, świeci się. Hyc, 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 hyc. No, tu już jest czysto.
More coming in!
O, strzelają z góry. O, już po mnie. Tego się nie spodziewałem.
Patrol. Drop 'em.
Dobrze jest. Może najpierw postrzelamy do nich. O, dobra. Dwóch załatwiłem na starcie. Kurczę, jeszcze wstaje. Nie wstawaj. Nie waż się wstawać. Coś mi się wydaje, że za parę lat, za kilka lat wojna właśnie w ten sposób będzie wyglądać. Już z tego, co czytałem, już nawet jakieś dwa lata temu yy, w Stanach powstały egzoszkielety, tak to można nazwać, które miały za zadanie wspomaganie ruchów żołnierzy. Czyli po prostu ci żołnierze mogli nosić więcej, ale pewnie yy, możliwe, że już to jest coś takiego yy, w ten sposób działającego, w bardzo podobny sposób, tylko jeszcze o tym nie wiemy. Nie wiadomo, jak to jest z technologią wojskową. Dobra, tam jest sporo żołnierzy, trzeba będzie to powoli załatwić. Tutaj dwóch załatwimy najpierw. Dobra, dwóch poszło. Jeszcze tu paru. O, jak ładnie granat załatwił. Coś tu strzela do mnie, coś dużego. O. No strzelec jakiejś ciężarówki tam, która przyjechała. Wejdziemy sobie na piętro. Tutaj są przeciwnicy z tego, co widziałem na skanie. Dobra, tu jest ich sporo. Trzeba będzie powoli sobie ich likwidować. Pierwszy poszedł. Tam jest ich jakieś, jakaś kupa stoi. Tu kolejny się wychyla. Masochista. No chodź, wskakuj pod lufę, wskakuj, pyk, pyk.
I jeszcze się rusza. No kurczę. Ciężko, ciężko na tym trybie się gra bardzo. Ci przeciwnicy są ze stali, można tak powiedzieć. Ludzie ze stali się z nich robią. Tak to wcześniej nie było, nie było trudno załatwić takiego żołnierza przeciwnego, przeciwnej frakcji. Uuu. O. Tutaj można zobaczyć cudowne właściwości karabinu ze wspomaganiem celowania. Widać przeciwników nawet we mgle. Możemy ich załatwiać. Tylko niestety są schowani za przeszkodami. Ale jednego zlikwidowałem, tego drugiego chyba trzeba będzie obejść. O, albo... Chyba już zabiłem go, dobra. No, tu nikogo nie ma. O, jednak się coś rusza, jednak żyje. O, lepiej chyba nie ryzykować. Ojej, jej, rzucił granat. Dobra, nie ryzykujemy. Przejdziemy sobie naokoło. Tam powinniśmy go... O, nasz leciał człowiek. Powinniśmy go zlikwidować. Od tyłu, nie powinniśmy niczego spodziewać. Bu! O! Złapany. Paxi, gdzie ty tu wchodzisz? O, mój pies mnie zaczepia. No i ostatni przeciwnik chyba. Sprawdźmy granatem. A, jednak nie. A, albo w sumie wybuchł gdzieś tam w powietrzu, to pewnie już nie ma tych... O, pokazali się przeciwnicy. O wilku mowa. Gdzie ty tam lecisz? Nie. Nie zabiegniesz daleko, przyjedźcie tam nie. Skrzynkę z amunicją, to się przyda. O, ps, granat. Ale chyba nie wypał, bo nie wybuchł. Albo granat innego typu. Dobra. Ups, dostałem z moździerza albo z rakiety, cholera wie. Coś wybuchło w każdym razie zaraz obok. Możliwe, że to był granat kontaktowy. Poczekamy chwilę. Cicho się zrobiło. Możliwe, że... A nie, strzelają dalej. Eee. Co by tu zrobić? W sumie tak chyba w oknie ktoś stał. Zobaczmy. Z... Tutaj też ktoś strzelał. W oknie? O, jest w oknie, dobra. Jest w oknie. Zlikwidowany. O, i znowu się pokazali. Nie wiem, czy ten... O, do, dobrze rzuciłem granata, dobrze jest. To tych przeciwników nie za dużo jest tutaj. Damy radę.
Na szczęście upraliśmy się już ze wszystkimi i możemy iść dalej. Kurczę, bardzo fajna mieścinka, taka kolorowa. O, tu bar, z tego co widzę. No to chłopaki, po takiej robocie możemy iść sobie odpocząć. Dawajcie, wszyscy idziemy. Heniek, wisisz mi stówę, ale postaw wszystkim z dwie, trzy kolejki i jesteśmy kwita. O, tylko czy przypadkiem nie ma tutaj nikogo? Nie ma, dobra.
Need to get eyes on the demo team.
Nawet szkło przygotowali.
Mitchell, over here.
Chodźcie się napijemy, chłopaki. Co? Jak Heniek stawia? No, chyba nie zainteresowani. No nic, lecimy dalej.
There's the habitat.
Co ja tu widzę?
Team should be over there.
Co ja tu widzę fajnego?
They're K I A.
Ojej, chyba nasi sojusznicy nie żyją.
Okay. I see the explosive.
No to trzeba będzie ich pomścić jakoś srogo.
Still do.
Sir, we aren't a demolitions team.
No, we're not. We wait for another demo team and that launcher is in position. I'll get the charges, sir. Just give me cover. You sure will? Yeah, I can make it. Okay. Mitchell, you're with Irons. We'll cover your movement. Let's do it!
No, czyli znowu będziemy zgrywać bohatera. Lecimy na dół. I szybko za osłonę, bo już dostajemy. Dobrze jest, dobrze jest. Teraz tylko pokonać wszystkich przeciwników, których w sumie jest chyba sporo. No, aż dwóch, no to faktycznie sporo. No ja tu się skupiam, żeby ich jak naj, jak najbezpieczniej tutaj, jak najostrożniej się poruszać. O, coś strzela do mnie. Coś... Tylko skąd? Jak jestem za tym betonowym czymś. O, dobra, tu chyba na górze coś jest. No, zaraz się tam przedrzemy, tylko trzeba będzie skasować jeszcze kilku chłopa. O, tu jest jeszcze dwóch. No i idziemy po ładunki.
Time charge, grab him!
O, tu granatnik jest, no to się przyda.
Well, that launcher is heavily armored.
W sumie.
You're gonna have to find an access panel and plant the charges inside.
Jeszcze karabin weźmiemy.
Copy that, sir.
Dobra, bierzemy granatnik.
Mitchell, on me!
Postrzelamy trochę. Yy, ma takie same granaty, jakie, w jakie jesteśmy wy, wy zaopatrzeni, czyli po wystrzeleniu one zmierzają za pomocą silników rakietowych w kierunku przeciwnika.
Sure these men didn't die for nothing.
Postrzelamy jeszcze trochę. No, już powinno ich tam być mniej.
Dobrze jest. No nic, jeszcze... W sumie karabin maszynowy by się przydał, zaraz po niego pójdę.
Cormac, that launcher is tearing us up. What's your status?
Yy, gdzie on był?
Demo team is K I A.
Nie tu.
We're attempting to complete the mission ourselves.
Tu też nie. Bulldog. O, dobra jest. Bardzo fajny, bardzo fajny jest w obsłudze. Dobrze się z niego strzela. No co? No nic, tutaj chyba zakończymy odcinek. I kontynuujemy za chwilę.